Witam was bardzo serdecznie, dzisiaj wam pokażę z tej strony KBJ.pl. Dzisiaj wam pokażę, jak dodawać lakiery, etapy silnika, poziom czwarty, poziom piąty, zawieszenia, takie inne rzeczy do gry Gran Turismo 5. A przede wszystkim podpinacie pendrive pod waszą konsolę i gdy już się go podpięliście, wchodzicie w zakładkę gry, narzędzie zapisanych danych, szukacie Gran Turismo 5. Gdy już to zrobicie, kopiuj na wasz dysk twardy, znaczy nie twardy, tylko na pendrive'a, tak, tak, kopiują się, ja już miałem save'a wcześniej. Dobra, i na tą chwilę to jest tyle. Siema, witam was z powrotem. Teraz otwiercie waszą przeglądarkę, chociaż wy już macie otwartą, jeżeli oglądacie ten film, i wchodzicie w link podany w opisie, czyli chomikuj.pl/kbj.pl/programy. Tak, to będzie w opisie. Robicie sobie konto, jeśli nie macie. To jest bardzo proste, procedura jest bardzo prosta. Jest darmowy, 100% darmowy, żeby ktoś sobie nie pomyślał, 100% darmowy, przysięgam, przynajmniej aktualnie się 10, nie, 1 października 2014 roku. I szukacie takiego programu jak GT5 Garage Editor V131 Stream 355Q myślnik.zip. Pobieracie to, ja już to mam pobrane, więc to mnie akurat nie obchodzi. Kiedy już to pobraliście, Nie! Nie, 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 nie zamykajcie przeglądarki, bo przecież oglądacie mój film. No chyba, że to sobie zapisywaliście, zapisujecie, to możecie zamknąć. Dobra, zamykamy. Jeśli już to pobraliście, wchodzimy w mój komputer, znaczy ten plik wygląda w ten sposób, czekajcie. Jest to, tak to wygląda. Robicie sobie jakiś folder, to wrzucacie do folderu i a, jeszcze potrzebujecie program WinRAR 7-zip, ale to większość osób mam. Tworzycie folder, wrzucacie to i klikacie Extract here, wypakuj tutaj i tak dalej. Kiedy już to wypakujecie, będziecie mieli w tym miejscu, w tym folderze takie coś jak, czekajcie, jak ja tu mam, jeśli tam w ogóle mam, folder Release. W folderze Release macie takie coś jak GT5 Garage Editor. Tak, uruchamiacie to i czekajcie chwilę, chwilkę, chwilkę.
Musicie teraz sobie podpiąć swojego pendrive'a wraz z save'em. Czekajcie, muszę podpiąć. Mi się już robi. Tak, za chwilę będzie. Za chwilę go komputer wykryje. O, już go wykrył. Ok. File, Open Garage. Tak. I teraz mój komputer. KBJ Pig. To jest mój pendrive, właśnie możecie nazywać inaczej. Folder PS się wam utworzył. I BC, znaczy jakieś tam liczbę i myślnik game. Klikacie to i klikacie OK. Wam się to wszystko ładuje. Tutaj możecie sobie zmienić poziom, tak? Sobie zmienię na 21. A zmienię sobie na 21 i klikam Apply. OK. Teraz przejdźmy do kolorów. Wchodzicie w funkcję taką jak Items, a jeżeli ktoś chce sobie dodawać samochody, to jest poradnik na moim kanale, ci po prostu zjeżdżacie na dół, klikacie KBJ Polska, film i tam znajdziecie takie coś. I tutaj macie jak Paint Items. Co my tu mamy takiego? To są różne typy lakierów. Metalik, matowy, chrom i tak dalej. Nie, ja sobie wezmę powiedzmy metalik. I szukam, nie wiem, czy to jest metalik, ale nie, chrom jakiś taki fajny lakier. Coś gold, o, gold chrome. Tak, i klikacie add item lub add 10, czyli gdzie 10 ich dostajecie. Tak, teraz sobie go 10 ich będzie. O, finish it, add, ten items. No i powiedzmy jakiś inny matte, ma jakiś matowy. Matter, chciałbym jakiś matowo czerń, matte black, o, to będzie fajne. Add 10, bo chcę akurat 10, finish it adding ten items. No i to jeśli chodzi o kolory. Teraz przejdźmy do etap w silniku, poziom czwarty, poziom piąty. Zmniejszenie macie poziom czwarty, poziom piąty. A więc tak. Pierwsze posłuchajcie. Nie wiem jeszcze, bo nie, żeby ktoś sobie nie pomyślał, że do każdego samochodu można sobie taki poziom czwarty, poziom piąty wrzucić. Są tylko niektóre samochody, ja ich nie wiem, nie sprawdzałem tego, ale na pewno jest, jak to takie coś istnieje. Nie sprawdzałem tego dlatego, iż samochód jest ponad, jest 1021 w grze i to trochę, trochę czasu mi to zajęło. Wchodzicie w body chassis i tutaj macie weight stage 2, tak ileś i weight to jest od wagi, czyli zmniejszenie masy, poziom czwarty, powiedzmy, że chcę poziom piąty. Albo nie, weźmy sobie czwarty pierw.
Add item. I dodało nam to. Co tu jeszcze jest? Sportowe ECU, nie wiem, co to jest, ale sobie dodam. Add item. Co tu jeszcze jest? Sports feeder, o, wyścigowy filtr. To taki czegoś nie kupicie chyba w sklepie. Chociaż nie jestem pewien, ale sobie dodam. To są tak samo takie itemy, które nie kupicie w sklepie. Tytanowy, nie wiem, jak to się nazywa. O! Teraz turbosprężarki. Niskoobrotowa, średnioobrotowa, wysokoobrotowa i dalej się nie kupicie. A co my tu mamy? Superobrotowa i ultraobrotowa. To możecie sobie dodać. Klucz nie wiem, co to jest, flywheel, tak samo nie wiem, flywheel nie wiem. Fully custom LSD to wiem, w pełni konfigurowane LSD. Hamulce tutaj macie takie specjalne. O, opony. Nitro, a nitro to nie mam pojęcia, jak działa, ona chyba nie działa, ona tylko udaje, że działa. Także ono nie działa. To nie instalujcie, nie dawajcie, bo to jest do multi, to jest, nie działa. Na singlu. No i to tyle. Kiedy już wszystko sobie porobiliście, możecie sobie auto dodać, to piszę, znaczy na moim kanale w zakładce filmy znajdziecie ten poradnik, jak dodawać samochody. No i jak już wszystko zrobicie, klikacie file, file, close garage i to tyle. Teraz klikacie, niektórzy tego nie stosują, ale to jest ważne. Bezpieczne usuwanie sprzętu i wysuwanie nośników. Raz klikacie, tak. Wysuń USB disk. Sprzęt może być bezpiecznie usunięty. I to na chwilę tyle. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda w realu. Na PS-ie.
Ok, witam Was z powrotem. Teraz wchodzicie w zakładkę gry, narzędzie zapisanych danych. Mi tutaj bateria pada. Nie, sorry. Narzędzie zapisanych danych. Usuwacie Gran Turismo 5. Usuń, tak. Usuń także kopię zapasową. Usuń i teraz USB disk, Gran Turismo 5, kopiuj. Już. I teraz przejdźmy do gry, tak samo za chwilkę się widzimy. Witam Was z powrotem. Wchodzicie w swój świat GT, muszę szybko gadać, bo mi bateria pada w kamerce. Wchodzicie w świat GT. Przedmioty, taka torebeczka, walizeczka. I macie tak coś jak nadwozie, podwozie. Co my tu mamy? Jak widzicie, nadwozie, podwozie etap czwarty, etap piąty, tego nie widać. Turbo, ultra wysoki zakres obrotów, tak dalej. Szybko muszę gadać i silnik jest to samo. A nie, to jest silnik akurat nie dawałem. Dzięki za oglądanie, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, skomentujcie, lakiery tak.